Skoro koniec wakacji, to kto podczas ich trwania zrobił największy progres w Ekstraklasie? Bez dwóch zdań gwiazdą wakacji był Filip Jagiełło, który z zawodnika częściej rozczarowującego niż spełniającego oczekiwania stał się kluczowym piłkarzem Lecha. Nie przekłada się to jakoś na liczby, ale bez dwudziestoośmiolatka trudno wyobrazić sobie środek pola Kolejorza. W obliczu sytuacji kadrowej Lecha ktoś taki jak Jagiełło jest bardzo przydatny. Objawieniem tego sezonu jak na razie jest zdecydowanie Oskar Wójcik, piłkarz, który stanowi o sile defensywy Cracovii, a przedtem rozegrał w Ekstraklasie tylko minutę, nie zdążył nawet dotknąć piłki. Wójcik to przede wszystkim wygrany przygotowań do sezonu i pomimo rywalizacji jest absolutnie podstawowym piłkarzem Cracovii. Pokinge z Radomiaka średnio ma najwięcej interwencji na mecz, poza tym ma średnio najwięcej przechwytów. Wójcik to wręcz ściana w obronie, nie jest łatwo wygrać z nim pojedynek, tym bardziej w powietrzu. Zawodnikiem, który pokazuje, że nie ocenia się książki po okładce, jest bez dwóch zdań Sondre Liseth. Jego pierwsze występy były co najmniej słabe, ale wystarczyła zmiana pozycji. Teraz Liseth jako fałszywa dziewiątka daje wiele Górnikowi. Ma już na koncie dwie bramki. Masz jeszcze jakieś propozycje? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.